Także takich, które jeszcze niedawno się wydawały rozwiązaniami z obszaru science fiction, a mianowicie myślę o płatnościach mobilnych, że łączę się z bankiem, zarządzam swoimi pieniędzmi nie przez tradycyjną bankowość transakcyjną, tylko przy pomocy smartfona. Jakie wnioski, jakie praktyczne rekomendacje?
Więc może <clears throat> na początek małe słowo powiedzmy komentarza. Bardzo się cieszę, że takie forum, tak jak pan mówi, powstało, odbywa się po raz drugi, bo w przeszłości banki musiały, powiedzmy, korzystać z forów przeznaczonych, powiedzmy, globalnie dla różnych innych instytucji. No, <clears throat> z dużym ukłonem w stosunku do policji, do spotkań, które się odbywały w Szczytnie, w Legionowie dotyczące bezpieczeństwa. Natomiast oczywiście dotyczyło to aspektów bardzo różnych biznesów, niekoniecznie biznesu bankowego. Teraz tak z punktu widzenia bankowości spółdzielczej, bo tak jak rozumiem tutaj to pytanie, powiedzmy, jest to aspekt bardzo ważny, krytyczny z jednego podstawowego powodu. Klient banku spółdzielczego w bardzo wielu momentach jest poza dużymi obszarami miejskimi, poza bezpośrednim dostępem do usług finansowych. Więc tak naprawdę przyszłością bankowości spółdzielczej to są właśnie wszelkiego rodzaju kanały elektroniczne, czy zdalne, wirtualne oddziały, czy bankowość mobilna. No i tutaj w zasadzie nie pozostaje nic innego, jak potwierdzić Pana słowa, że naprawdę rzetelne <clears throat> podejście do klienta, do jego pieniędzy, do jego zaufania, no, wymaga w każdym aspekcie, przy każdej usłudze wzięcia pod uwagę przede wszystkim bezpieczeństwa, ale rozumianego powiedzmy bardzo szeroko. To jest nie tylko bezpieczeństwo, powiedzmy, pieniędzy, ale to jest właśnie kwestia renomy, zaufania, w ogóle zaufania klienta do sektora bankowego. I chyba na to pytanie konferencja odpowiadała.
O czym powinni wiedzieć bankowcy w codziennym kontakcie z klientem, przed czym go przestrzegać, aby właściwie wykorzystywał te instrumenty, te narzędzia, które już dzisiaj ma do dyspozycji również klient banku spółdzielczego?
Znaczy, czy przed czym ostrzegać? Może inaczej, w jaki sposób klient powinien funkcjonować? Bardzo rozważnie, rozsądnie i mając jakiekolwiek wątpliwości dotyczące usługi, która czy do informacji, która dociera do niego dowolnym innym źródłem, jeżeli ma jakąkolwiek wątpliwość, powinien weryfikować ją w swoim banku, kontaktując się z infolinią, z pracownikiem w oddziale, bo najbardziej podatnym na wszelkie ataki, najbardziej, powiedzmy takim najsłabszym elementem jest de facto człowiek, gdzie podstawą w zasadzie każdego działania w tej chwili jest socjotechnika. Technologia jest tylko narzędziem wspomagającym, powiedzmy, hakera czy nieuczciwego kontrahenta.